mamy nur przecież w klasycznej arabszczyźnie, czy driwel od driver, prawda? Mimo że mamy se'ek, wersję arabską klasyczną, prawda? I to też powoduje, to, ma, to można powiedzieć, że nawet formy dialektalne są bardzo produktywne w świecie arabskim i to też pokazuje, jak bardzo języki pozaarabskie, czyli w tym w szczególności angielski, zaczynają dominować w takim codziennym dyskursie w języku arabskim. No i właśnie, i teraz możemy przejść do takich już typowych zapożyczeń funkcjonujących w otaczającym świecie w krajach arabskich. I tutaj, ale zanim to, to możemy zacząć od, czy to właściwie początki dwudziestego wieku. Od razu przepraszam, że reklama jest dość kontrowersyjna, bo już takich Państwo nie znajdziecie, ale trzeba pamiętać, to akurat pochodzi z Egiptu, no ale trzeba pamiętać, że podobnie jak to miało miejsce w krajach zachodnich, podobnie w świecie arabskim, produkty tego typu, nie będę ich wymieniał z nazwy, zaczynały dominować na rynkach arabskich i tu widzimy wyraźnie, dlaczego te ilustracje? Przede wszystkim dlatego, że później kolejne slajdy, które Państwo zobaczycie, będą pokazywały dominację form języka angielskiego w procesie przede wszystkim reklamy, jeśli możemy mówić o kulturze masowej, bo przede wszystkim tam ona się w dużym stopniu przejawia. Natomiast reklamy jeszcze z lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych w świecie arabskim widać wyraźnie, że zachowują tą swoją klasyczną postać, czyli nie mamy tych form dialektalnych, nie mamy tak dużo zapożyczeń, nawet teksty, które są, hasła wprowadzane, są takie typowo, można powiedzieć, klasyczne. I tutaj widzimy chociażby hasło reklamowe na ten produkt, który widzimy dla palaczy, między innymi lu'bat yula biha aksar shu'ub amerykiya hada lu'ba tachtafidhu bitabi'iha al-ameriki katawlifa sijara Wings. Czyli można powiedzieć pokrótce, w tak wolnym tłumaczeniu, że te papierosy palą większość społeczeństw, społeczności amerykańskich. Ta y, paczka zachowuje swoją, swój charakter amerykański wraz jakby na podstawie albo w oparciu o y, papierosy Wings, prawda? I oczywiście nazwa też tutaj mamy, ale mamy nawet Sijara Fachira. Słowo Fachira już teraz ciężko spotkać w dyskursie takim codziennym i w kulturze masowej, które oznacza wyjątkowe, niezwykłe, yy, luksusowe niekiedy też. I oczywiście tu widzimy, że raczej jest zachowana ta klasyczna forma języka arabskiego. Obok mamy napój yy, Stella, popularny bardzo w Egipcie. I tutaj też formy klasycznej arabszczyzny zostają zachowane, bo nawet mamy dodane hasło reklamowe, które tutaj, o, tu sprawdzimy działanie.
Działanie tego ten. I na przykład mamy coś takiego, że bira Stella khair mukemmel lita'amikum, czyli że to jest uzupełnienie pa- państwa posiłku i li'annaha khafifa wa mun'isha wa muhdima, czyli że ona jest lekkie, jest oży- życiodajne, ożywcze i jeszcze dobrze działa na trawienie, prawda? I tu mamy takie hasła właśnie sformułowane. Podobnie mamy reklamy jeszcze lata sześćdziesiąte, pięćdziesiąte egipskie. Też zachowane są te formy, jak widzimy, klasycznej arabszczyzny, bo to jest yu'jibuni, czyli yu'jibuni, czyli że I like it, byśmy powiedzieli z angielskiego. Tu jest akurat reklama herbaty Siej Zuzu się nazywa. I ta herbata też zachowuje tutaj li'annahu ladhidu ta'mi zaki raiha, czyli dodane nawet, że jest słodkiego zapachu i wyśmienitego smaku, prawda, herbata. Tu zwraca uwagę coś, co jest nie do pomyślenia w czasach obecnych, biorąc pod uwagę specyfikę i okoliczności polityczne i społeczne, bo tu jest reklama linii autobusowych. Tu dodane jest, że to jest w ogóle raha, że jest itnaszar sea raha wa itminan, czyli że to jest dwanaście godzin odpoczynku, relaksu i spokoju i bezpieczeństwa w czasie podróży. A linia, a linia autobusowa wiedzie od Kairu, El Kahira, Quds do Jerozolimy i też do Jaffa, do Jafy. Czyli to są czasy oczywiście, kiedy jeszcze linie, linie autobusowe, kursowe mogły swobodnie przemieszczać się między Izraelem a Egiptem. No teraz tu nawet jest cennik, że można do Rafah dojechać tą linią autobusową. To też pokazuje zmiany, jakie mamy do czynienia. No tutaj kole-, też kolejna reklama herbaty, podobnie fechyr, podobnie słowo fechyr użyte, czyli jego pole semantyczne też wprowadza znaczenie doskonałości, niezwykłości, takiej podniosłości wręcz. I oczywiście każde z tych słów moglibyśmy w języku arabskim analizować pod kątem zakresu znaczeniowego. Na pewno ma to wszystko miało mieć wpływ na konsumenta i na zachęcanie go do skorzystania z takiego, a nie innego produktu. No ale to jest oczywiście początek dwudziestego wieku, lata pięćdziesiąte, sześćdziesiąte. No i teraz przejdziemy już do wieku dwudziestego pierwszego i zobaczymy znaczną zmianę, jeśli chodzi o stosowane słownictwo i liczne zapożyczenia. I jeden z pierwszych przykładów, tu znowu kryptoreklama, no ale cóż, możemy to jakoś wymazać. W każdym razie coś, co zwraca uwagę w szczególności, to jest to hasło, które mamy tutaj i naprawdę ciężko jest znaleźć tutaj już taką Pod naprawdę arabskie rodzime odpowiedniki. Dlaczego? Dlatego, że mamy hasło, które mówi tnin łedżba, o ile łedżba to słowo to jeszcze jest arabskie rodzime, bo to jest jako posiłek. Ale później czytamy i kebir też, bo jeszcze przymiotnik kebira, czyli duże, to okej. Ale potem, szanowni państwo, mamy tak. Grand chicken spicy watnin sandwich chicken burger. Tak? To tutaj mamy. Mimo że sandwich, który tutaj występuje, mamy przecież wersję y, oryginalną, arabską y, szatira, które można stosować y, no, y, słownikowo, prawda? Więc jeśli ktoś z Państwa by zajmował się reklamą w świecie arabskim, to należałoby dobrze rozważyć, czy użyć sandwich, czy użyć, czy użyć właśnie szatira. Ale co zwraca uwagę, że tutaj mamy raczej do czynienia, i zobaczycie Państwo kolejne przykłady, z formami bardzo hybrydowymi, czyli takimi, które łączą zarówno takie kalki językowe dostosowane do kodu językowego arabskiego i formy stricto rodzime arabskie. I to jest jedna z takich cech bardzo charakterystycznych. Znowu zwracam uwagę do tamtych przykładów, gdzie tego problemu nie mieliśmy. Były to rodzime odpowiedniki, nawet dość wyszukane słownictwo jak na reklamę. Żeby pokazać tą formę hybrydową, to jest też ciekawy przykład. No, kiedy będziecie Państwo w krajach arabskich, będziecie chcieli skorzystać, prawda, z jakiegoś posiłku, no to tutaj mamy też, też kryptoreklama, ale co tam? Mamy hasło Delight, Delight Meal, tak? Delight Meal. Tutaj dodane jeszcze jest one wrap, tak? Ichtar y, beef, pepperoni, chicken au, double cheese, tak? I tutaj oczywiście, że zachowana zostaje forma, dlatego ta hybryda ichtar. No, wszystkie inne pozostałe słowa są już typowo, typowym zapożyczeniem, natomiast ten pierwszy człon tutaj ichtar zostaje ten czasownik jednak tej rodzimej formy. Więc to jest właśnie ta charakterystyczna cecha kultury masowej, ale za tym też i reklamy, gdzie mamy łączenie wymienne między właśnie formami zapożyczonymi a rodzimymi. Ale daje to też bardzo do myślenia, bo tu mamy kolejną reklamę, tym razem pizzy. I proszę zwrócić uwagę na pierwsze hasło. Mamy tutaj no, po arabsku po prostu wow, tak, z wykrzyknikiem, czyli forma wykrzyknikowa, ale reszta już zostaje zachowana, już rodzima wersja typowo arabska, bo mamy fi mat'am lil istilam wa tausil, czyli coś, co byśmy mogli określić jako take away, czyli na miejscu lub na wynos. Mimo że też mamy wersję zarabizowaną take away, która jest stosowana powszechnie też w, w, świecie, w świecie arabskim. Ale właśnie tu na tym polega ta hybryda, że zostaje nam to wow, ale z drugiej strony mamy li istilem wa tausil, czyli próba takiego zachowania jakiegoś rodzimego akcentu.
No i oczywiście pozostałe rzeczy zostają, zostają w, też w wersji zapożyczonej. No, na przykład reklama banku, podobnie. I tutaj właśnie nie tylko so, mamy już do czynienia z zapożyczeniami z języka na przykład angielskiego, ale również operowanie formami dialektalnymi, o których też mówiliśmy. I na przykład tutaj mamy hasło reklamowe Delwakti tagdir tetfa kast kardek min khilal mehfada kahira cash, tak? Czyli Delwakti, który jest typowo dialektalną formą o L N arabskiego, czyli teraz, tagdyr, czyli to też dialektalne, możesz płacić, no raty kredytu kardek, min khilal mehfada kahira cash, czyli o ile kahira cash jest to jako, jako aplikacja nawet, tutaj widzimy cash, ale no tutaj wersją arabskojęzyczną nikt się nie pokusił o e, powiedzenie nagden, które mamy wersję rodzimą arabską, tylko też zostawiono jako cash. Nie mówiąc o tym, że delwakti to też mamy do czynienia z tymi formami hybrydowymi, czyli zastosowanie formy dialektalnej, formy anglojęzycznej i tak dalej, i tak dalej, prawda? E, Właśnie, no i tutaj jako jedna z takich ostatnich reklam też, jaką mamy do czynienia, czyli no, już typowo forma dialektalna dla jednej z firm sportowych, tak, czyli też raczej nawiązująca do form dialektalnych z krajów Zatoki, bo mamy iś hejegulu enki, czyli co o tobie powiedzą, prawda? To jest adresowane do y, y, odzieży damskiej i iś, który jest typowym pytajnikiem formy dialektalnej z krajów Zatoki, czyli co i właśnie hejekulu, he, które tutaj, o, które tutaj Państwo widzicie, jest y, takim prefiksem dla, y, dla czasu przyszłego i oczywiście tutaj forma jakulu powiedzą i anchi o tobie, prawda? Ale też nie mamy do czynienia z formą rodzimą arabskojęzyczną, tylko poszukiwaniem innych środków wyrazu, bardzo takich, no właśnie, albo dialektalnych, albo zapożyczeń, żeby wyrazić y, dany, dany charakterystykę produktu. No i teraz oczywiście moglibyśmy powiedzieć, że tak to mniej więcej się rysuje, natomiast przedsiębiorstwa, firmy i marki, które no nie mają takiej siły przebicia i nie są, nie mają charakteru globalnego, no próbują też jakoś walczyć na rynku i znaleźć swoje miejsce, natomiast nie stosują tych form zapożyczeń czy też form dialektalnych, ile bardziej starają się zachować swoją taką specyfikę, wyodrębnić się na tle tych wszystkich firm, z którymi mamy tutaj do czynienia. I przykładowo y, mamy y, firmę, jedną z, to też akurat w wielu krajach arabskich, a między innymi w krajach Zatoki, firma też jeden z fast foodów, który jest na rynkach arabskich, nazywa się Tezycz, czyli nazwę, w nazwę ma wpisaną swoją charakterystykę, czyli Tezycz, czyli po prostu świeży, tak? No i oni się chwalą tym, że na tle innych sieci gastronomicznych. Oni mają w szczególności Tezycz. Nie jest to takie Tezycz, jest to raczej taka mniej znana sieć, no ale chcą się wyróżnić i w ten sposób tutaj reklamować swój, swoją sieć. Dotyczy to też przecież i środków piorących. Nazwa taka bardzo znacząca, bo nazywa się ten płyn Mudhish, czyli zaskakujący. Na tle oczywiście produktów zdominowanych i znanych marek światowych, no też próbują się jakoś wyróżnić i zaistnieć na rynku, stąd ta nazwa Mudhish, która ma jak gdyby skłonić odbiorców do skorzystania z tego akurat produktu. No i właściwie to by było, to by było troszkę na tyle, żebyśmy mogli przejść do rozmowy, do komentarzy, pytań. Oczywiście kultura masowa też korzysta, tu właściwie idziemy teraz w drugim kierunku, czyli wtedy, kiedy kultura masowa próbuje się dostosować do lokalnych panujących warunków, czyli o ile wcześniej mieliśmy do czynienia z formami takimi zglobalizowanymi, o tyle teraz widzimy, że produkty są dostosowane do lokalnych, do lokalnej specyfiki. Tu widzimy oczywiście dostosowanie produktu do obchodów świąt Ramadanu, czyli to też ma skłonić niejako odbiorcę do korzystania z produktów. Niekiedy, i tutaj chyba jako ostatni akcent, to jest, bywa, i to jest oczywiście trochę i kontrowersyjne, i dyskusyjne, kiedy koncerny niekiedy próbują rywalizować między sobą o nazwy, o produkt. To jest troszkę to, co mieliśmy z tym środkiem do prania i, i na przykład właśnie z tym Tezycz. Bowiem to już oczywiście przeszło dekadę temu, ale miało miejsce, kiedy gdzieś w świecie arabskim padła historia, że koncern, który tutaj widzimy, napojów, tak na dobrą sprawę, jeśli odwrócimy w lustrzanym odbiciu, będziemy mieli do czynienia z arabskim odpowiednikiem Le Muhammad Le Mekka, czyli ani Muhammad, ani Mekka. I to spowodowało ogromne kontrowersje w świecie arabskim, również trochę bojkot, prawda? Dlatego, że no, tak to jakoś w lustrzanym odbiciu to się pojawiło, ale niektórzy uważają, że była to też zręczna manipulacja rywalizujących koncernów, jeśli chodzi o napoje, dlatego że automatycznie już pojawiła się tutaj napój w postaci Mekka Cola czy Dubai Cola i wypełniła półki w miejsce Coca-Coli, która okazała się tą, tym złym, prawda, produktem. No więc to tak mniej więcej wygląda, jeśli chodzi o tą stronę językową tej kultury masowej i można powiedzieć, że Mamy coraz bardziej do czynienia jednak, tak reasumując, z coraz bardziej powszechnymi formami zapożyczeń w języku arabskim i troszkę koliduje to z tym, z czym zmagamy się na co dzień i z czym Państwo się też zmagacie, ucząc się języka arabskiego, czyli próbą tej klasycznej wersji, bo jak widzimy, ona jest nie tylko w tej wersji werbalnej, czyli mówionej, dialektalnej, ale również i w zapisie. Dlatego no, to powoduje niezliczone też problemy i takim stanowi takie wyzwanie na najbliższą przyszłość, co ma być tym wiodącym charakterem arabszczyzny. Czy będzie to faktycznie formy dialektalne, zapożyczenia i jaki jest stan i charakter tej arabszczyzny klasycznej, którą, z którą mamy do czynienia, której się uczymy na co dzień. Także to by było tyle z mojej strony. Jeśli jakieś pytania czy komentarze, to chętnie służę pomocą. Dziękuję. Ja tu mam mikrofon.
Dziękujemy panu doktorowi za ten wspaniały wykład. Czy są z państwa strony jakieś pytania, uwagi? Tak, słuchamy.
Pismem arabskim, to czy zdarza się, że to jest zapisane no, alfabetem łacińskim, że tak powiem w oryginale?
A, tak, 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 oczywiście. Wersja anglo-łacińska, zapis jest tak, bo bardzo często jeśli jest to w formie ulotki, to ona zawiera tą wersję arabską, czyli dostosowanie kodu do kodu językowego arabskiego, przede wszystkim graficznego. No nie zapominajmy, że te zapożyczenia to są takie typowe kalki językowe, czyli one jednak dostosowują się do kodu językowego arabskiego. No nie mamy tam p, nie mamy tam, prawda, g, jednak zachowane są, chociaż i spotyka się odstępstwa od tego, ale raczej p to by po arabsku jednak, prawda, a wy to często ga i no, są różne opcje. W każdym razie bardzo często na, chociażby na ulotkach czy na plakatach mamy tą wersję arabskojęzyczną i obok jest oczywiście ta wersja łacińska, czy też w ogóle anglojęzyczna.
Rozumiem, że te zmiany są zdominowane przez język angielski, tak?
Tak, ale...
Jakiekolwiek zmiany dotyczące wpływu języków słowiańskich też można odnotować?
Właściwie tu można byłoby dodać, że jeszcze, bo raczej mówimy, ja skoncentrowałem się na Bliskim Wschodzie, a nie zapominajmy jeszcze o Magrebie i tam z kolei mamy dominację języka francuskiego i to dość, dość też intensywną, chociaż faktycznie nie jest ona aż tak intensywna, jak ma to miejsce na Bliskim Wschodzie, a w szczególności w krajach Zatoki. Właśnie tam, tam możemy zaobserwować tą dominację tego słownictwa pochodzenia angielskiego jednak w, no, w dużo większym stopniu niż ma to miejsce w Magrebie. Natomiast języki słowiańskie to raczej W mniejszym stopniu chyba. Chyba jakieś może już wyszukane nazewnictwo może by można było znaleźć, ale jeśli chodzi o tą kulturę masową i produkty takie, które są w tej przestrzeni publicznej, to raczej nie ma ich za dużo pochodzenia słowiańskiego, w związku z tym nie są aż tak rozpowszechnione, prawda? Może bardziej nazewnictwo, jeśli już, ale to, to już, by, to już, to już wchodzimy już w bardzo szczegółowość dużą.
A Arabowie nie opierają się tym wszystkim zmianom. Myślę o tym średnim lub starszym pokoleniu. Czy akceptują te zmiany, które zachodzą tak szybko?
No to jest bardzo dobre pytanie, bo tu zapomniałem dodać, że mamy w świecie arabskim znakomite gremium takie jak Akademia Języka Arabskiego, chociażby w Kairze, w Damaszku jeszcze kiedyś chyba to cały czas jest, czy na przykład w Maroku, i oni starają się analizować i zachować tą czystość arabszczyzny, rodzimych odpowiedników, ale to trochę wychodzi z marnym skutkiem. Przykładem jest, szanowni Państwo, słowo pilot do telewizora arabski. No i Akademia znalazła odpowiednik w postaci Ejhiza Tahakkum an Bu'd, który oznacza urządzenie do zarządzania z oddali, tak? I to miał być odpowiednik na pilota i oczywiście to się w żaden sposób nie przyjęło w arabszczyźnie i wszyscy używają remote control po prostu, prawda? Więc y, y, są te próby poszukiwania rodzimych odpowiedników, tylko że no trochę z takim no trochę marnym skutkiem, tak? Że po prostu to jest, a z kolei właśnie różnego rodzaju gremia też nie, jak gdyby nie, na, nie nadążają za tymi zmianami, tak? To jest, to jest ten problem. Niedawno w Arabii Saudyjskiej stwierdzono, że co kilka minut powstaje rzesza nowych, grono nowych słów, które są zapożyczone, są z różnego, różnego pochodzenia i właściwie to coraz bardziej się rozmija ta klasyczna arabszczyzna z tym, co mamy do czynienia w takim no, codziennym, codziennym dyskursie w języku arabskim.
Bo języki to proces po prostu.
Tak, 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 tak.
W polskim.
No, no tak, tak, oczywiście.
To jest, to jest dokładnie ten sam jakby proces.
Tak, tak.
Język ewoluuje.
Tak. Tylko tutaj jeszcze dodałbym, że właśnie jest charakterystyczna ta forma hybrydowa, czyli, są for, czyli część jest zachowana jednak ta rodzima w formie, a i tu jest największy właściwie też, jest największa zagwozdka, co tak naprawdę, czy można wyróżnić tu jakiś proces tworzenia tego rodzaju, no bo to jednak są, jakby nie było, forma dyskursu i dlaczego akurat na przykład y, y, take away jest zachowane w formie rodzimej arab, arabskiego, właśnie to tausil, a z kolei pozostałe formy, czyli burger, grand i tak dalej, są typowymi zapożyczeniami. I to, to, to właśnie tak zastanawia, prawda?
Części jest takie zaśmiecanie trochę języka, prawda?
No tak, troszkę tak.
Tak mi się wydaje. My mamy też
Tak, tak.
I, no ale zmiany, zmiany zachodzą tak szybko, że no nie sposób się im oprzeć, prawda? Czynimy starania, żeby polszczyzna była polszczyzną w najlepszym wydaniu, no ale nie zawsze się to udaje, prawda?
Marketingu nawet, tak? Przecież w Polsce, na polskim marketingu, gdzieś tam w bankach, czy jakiejś tam właśnie y, gastronomii też widać to, że jest bardzo duży wpływ języka angielskiego.
Tylko to już jest chyba proces nieodwracalny, podobnie w świecie arabskim, bo akurat jeśli możemy mówić, bo wszelkie próby zmiany będą po prostu sztuczne. I, i...
Że wszystko jest teraz robione pod młodzież. To oni gdzieś tam się rozwijają, to oni jeżdżą i no gdzieś tam to starsze pokolenie może nie nadążać na tym, ale za to młodzież gdzieś tam jak najbardziej wtedy idzie za nimi.
No tak, tak. Tak. Tak, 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 właśnie tak jest i tak raczej, no podobnie w świecie arabskim, prawda? To jest, to jest generalnie dylemat też, tak jak mówię, no dla nas, bo jesteśmy nauczycielami języka arabskiego i koledzy, którzy też są na sali, są nauczycielami języka arabskiego i mamy z tym dylemat. Staramy się z jednej strony stosować się do diglosji, że mamy te dwie odmiany języka. Nie sposób obejść, bo musielibyśmy całe, całą spuściznę klasyczną, cywilizacyjną świata arabskiego i muzułmańskiego wyrzucić do śmieci w tym momencie, bo to wszystko jest napisane w klasycznym arabskim, prawda? A no, więc nie sposób od tego odejść, a jednocześnie mamy te formy zupełnie takie bardzo nowoczesne, tak, które trochę tak wypaczają tą klasyczną arabszczyznę.
No i ostatnie może pytanie, ile czasu trzeba poświęcić, żeby opanować arabski taki w stopniu podstawowym, takim komunikacyjnym?
To by najlepiej, to najlepiej zapytać też właśnie kolegów, są na sali. Mogą tu, mamy kolegów native'ów, mamy y, też kolegów doktorów, którzy zajmują się językiem arabskim, też mogliby, mają na pewno swoje, swoją, swoje zdanie. Jest różnie, na pewno jeśli poświęci się, bo mamy też studentów z Uniwersytetu Otwartego dzisiaj też, arabist, arabistyki, i to jeśli poświęcić się w pełni, no to można osiągnąć, ale to by nie można było. Teraz w dzisiejszych czasach wiadomo, że chodzi o inne fakultety, jest też kwestia pracy młodych ludzi i tak dalej, więc to trochę powoduje, że nie w pełni można się poświęcić językowi arabskiemu, ale tak to wydaje mi się, że każdy mógłby, jeśli się poświęci i ważna jest systematyczność, jak przy każdym języku i z moich doświadczeń wynika, że osoby, które nie miały, a jeszcze mają masę spraw na głowie, spokojnie mogą się nauczyć arabskiego, nie, nie, przynajmniej w tym po, w podstawowym stopniu. Nie mówię o tym, że Tak, no ja nie mówię, że sięgną do kasyt staroarabskich i będą analizować piękno liści kolo, drzewa kolokwinty Imrul Kajsa z siódmego wieku, bo to, to, to nawet sami Arabowie nie rozumieją, o co tam chodzi, muszą czytać komentarze, o co tam chodzi w, tym, w tych wierszach. Ale w takim stopniu podstawowym to tak jak tu mówi właśnie doktor Ashraf, to spokojnie, tak pół roku, semestr. A, że nie? Nie. No to zależy, jak na to spojrzeć, to zależy, co kto rozumie przez znajomość arabskiego. Tak, zależy kto co rozumie, ale mówimy o stopniu podstawowym. W tym podstawowym zakresie to myślę, że spokojnie jesteście w stanie nim operować. Tak jak mówię, no później mamy ten poziom średnio zaawansowany, zaawansowany, tak? Ale i, i każdy, zawsze jest sprawa indywidualna, tak? To zawsze jest indywidualnie, trzeba oceniać. Możliwości, y, y, różnie to przebiega na poziomie tych umiejętności, tak? Jeden ma y, większą umiejętność w konwersacji, ale ma, y, ale ma gorzej mu idzie z pisaniem i gramatyką na przykład, tak? I to tak przebiega jak w każdym języku, także to trzeba oceniać troszkę indywidualnie, tak? Nikt nie jest taki sam, każdy ma swoje indywidualne potrzeby. Tak, dokładnie.
Dziękuję bardzo. Dziękujemy za ten wykład. Brawo. Dziękuję Państwu za uwagę.
To ja dziękuję, to ja dziękuję.
Wielkie, wielkie, serdeczne.
Przepraszam za zamieszanie z tymi związane z przygotowaniem, ale jest okej.
Dobra, jest, wszystko klapnęło, tak miało być, no.
Tak, bardzo dobrze. To zmieściliśmy się w czasie, świetnie, super, bardzo dobrze.
Muszę skoczyć, no bo myślę, czy skoczyć do toalety, czy nie.
No, dziękuję, Ashraf, że byłeś. Dziękuję.